W sobotę szesnastego marca dwie ważne zmiany. Pierwsze to tutaj, gdzie stoimy, odcinek między alejami a ulicą Pomorską nie będzie dostępny dla ruchu, czyli te samochody, które właśnie tutaj jeżdżą, tędy nie pojadą, tutaj będzie plac budowy i ten odcinek już do końca przebudowy będzie zamknięty. Samochody, które jechały do tej pory ulicą Lea, będą musiały pojechać w Pomorską i później z ulicy Pomorskiej w prawo dojadą do Alej. Druga zmiana to skrzyżowanie Smoluchowskiego, ono zostanie wyłączone na dwa miesiące z ruchu i tutaj też już samochody nie będą mogły jechać. Dodatkowo w trochę dalszej perspektywie przejście przez aleję, musimy torowiskiem przejść przez aleję na drugą stronę, to po świętach przewężenie. Natomiast cały czas podtrzymujemy to, że w trakcie prac na ulicy Królewskiej, te prace mają się zakończyć z końcem września, chcemy jeszcze wykonać remont torowiska na ulicy Karmelickiej. Tu jesteśmy w trakcie opracowywania dokumentacji projektowej.
Największą zmianą dla korzystających z transportu zbiorowego zastępczego autobusami do, do Bronowic będzie przeniesienie trasy autobusowej z ulicy Karmelickiej w ulicę Krowoderską. To jest bardzo duża zmiana, to nie ma, nie ma co kryć, bo dla tych, którzy dziś korzystali z autobusów na Karmelickiej, będzie to oznaczało dużo dłuższy spacer niż do tej pory. Po prostu autobusy wjeżdżają dzisiaj po Łobzowskiej, wjeżdżać będą, skręcą w Garbarską, skręcają i zatrzymają się pod Bagatelą, ale spod Bagateli nie będą wracały Karmelicką, tylko spod Bagateli pojedziemy do ulicy Krowoderskiej i dopiero z niej w Kazimierza Wielkiego. Po tej stronie w Łobzowie będzie jedna zmiana. Najbliższe dwa miesiące autobusy nie będą dojeżdżały do końca ulicy Kazimierza Wielkiego, tylko skręcą w lewo pod Biprostal, dlatego że skrzyżowanie u wylotu Kazimierza Wielkiego będzie przebudowywane. To ma potrwać dwa miesiące. Po dwóch miesiącach wracamy do, do układu obecnego. Po tych dwóch miesiącach znowuż drogowcy wchodzą, czy budowlańcy wchodzą na mm, skrzyżowanie pod Biprostalem, więc ono będzie nieprzejezdne zupełnie także dla samochodów. Od razu uprzedzam, dla samochodów nie planujemy specjalnych udogodnień, w tym rejonie oczywiście. E, zakładamy pełną dostępność dla mieszkańców, natomiast nie będziemy e, ułatwiali tranzytowych przejazdów, co jest chyba dla każdego zrozumiałe, bo im mniej aut w tym rejonie, tym lepiej dla komunikacji, no wszelkiej tak naprawdę, bo, bo, bo mniej samochodów to łatwiejsze poruszanie się. I tak samo jeszcze nie ma rozstrzygnięć co do ulicy Lea. Obecnie jest tak, że można z niej wyjechać w prawo do Alei Trzech Wieszczów albo na wprost w Pomorską. W prawo do Alei Trzech Wieszczów to będzie niemożliwe. Natomiast zastanawiamy się nad tym, czy nie zmienić tutaj jakiegoś kierunku ruchu, tak żeby w ogóle pozbawić możliwości wjazdu z ulicy Lea w ulicę Kazimierza Wielkiego. Być może skierujemy ten ruch w Czarnowiejską, ale wszystkie decyzje dotyczące tego zapadną w ciągu dwóch tygodni. Wtedy też ogłosimy, jak ma wyglądać ruch na przebudowywanych Alejach Trzech Wieszczów.